E, kochani, ja troszeczkę jestem zmęczona po tych nartach, bo faktycznie jest bardzo intensywnie od paru dni. Co, kochanie? No bardzo ładnie. Proszę cię, no.
No nagrywaj, kochanie, to będę, wiesz, tak chodził.
No proszę cię, no. Ale no ważne mam, na, ważne mam ten nagranie, muszę zrobić.
Agawę no. Moi kochani, po tylu dniach na nartach jest zmęczona, ale patrzcie, jak pięknie wygląda.
Drzwi, proszę cię, zamknij drzwi.
Zamykam, zamykam. Ja oglądam śmieszny film na TikToku.
Nie, śmiesz się ze mnie.
No chyba się szalała.
Mhm. Dobra, na poważnie. Prosicie mnie, żebym się ustosunkowała do mm, artykułu, który odbił się szerokim echem w mediach, ponieważ jest wam bardzo przykro go czytać i rozumiem, że czujecie się, czujecie dużą złość i, i żal mm, i niesprawiedliwość. Y, mianowicie chodzi o artykuł y, niby cytujący wypowiedź kogoś ze sztabu, sztabu T V P, jakoby mimo że pani Kurska i pan Kurski opuścili T V P, to nadal nie jestem tam mile widziana, ponieważ y, jestem najbardziej złą, podłą, wulgarną, tragiczną osobą show biznesu, nieprzewidywalną, której nikt nie chce oglądać i miliony incydentów na to mm, wpłynęły z roku dwa tysiące czternastego, piętnastego. Jeżeli chcecie znać moją opinię, uważam, że jest to zwykła dziennikarska kaczka, czyli po prostu podpucha, jakoś, nie wiem, sfabrykowany ym, artykuł, bo nie wierzę, żeby jakakolwiek osoba, która ma ym, chęć trzymania się faktów, y, nie manipulowania i y, po prostu wiedzę merytoryczną, wymieniałaby incydenty, po których występowałam w telewizji publicznej wielokrotnie. I wystarczy tylko zajrzeć do internetu. Jaka to melodia, Sylwester z T V P, mm, Opole piękne, Niech żyje bal, które odbiło się szerokim echem, wiele milionów wyświetleń na recitalu Maryli. Bardzo serdecznie dziękuję za te wyświetlenia. Też mi się podoba. Poza tym nie wierzę również, że osoba mm, niby, która miałaby to powiedzieć, nie, nie miałaby świadomości, że za dziesięć dni y, jestem y, uczestnikiem jednego z programu T V P. Y, więc y, niestety słabe, przykre, ale tak wygląda show biznes. Do czego się już przyzwyczaiłam. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Jeszcze szybko napiszę, bo jestem tutaj w pościgu, muszę się szykować na góralską potańcówkę. O, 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 o.
Proszę Was, kochani moi mili, nie martwcie się, uśmiechnijcie się. Yy, Ja też yy, nie będę o tym długo myśleć. Dzisiaj miałam, mam fajny wieczór, potańczę i też mam takiego yy, życzę. No, taka jest praca w showbiznesie. Takie tutaj są klimaty. Do tego trzeba się przyzwyczaić yy, i po prostu iść dalej. Pozdrawiam Was.